Dzisiaj krótko o dziejach ostatniego witraża w Bazylice Limanowskiej. Co jest interesujące, że w Limanowej mamy jedenaście dużych witraży zaprojektowanych przez wybitnych artystów. I tutaj do tych wybitnych zalicza się Wincenty Gawron. Witraże prezbiterialne Konrada Krzyżanowskiego, warszawskiego malarza, wybitnego malarza, są jednymi z najlepszych. Jednymi z najlepszych są witraże Wincentego Gawrona. Są wybitne, wzorowane po części na witrażach Stanisława Wyspiańskiego, o czym doskonale wiem i od, do czego się malarz przyznawał. Proszę Państwa, mamy sześć witraży w kaplicach średniego formatu, zaprojektowanych między innymi przez takiego artystę jak Józefa Mehoffera. Wybitna, wybitna postać. No i kilka witraży małych. A dlaczego o tym mówię? Dlatego, że mniej lub więcej możemy przeczytać w monografiach, jak te witraże powstawały, natomiast największą dokumentację i wiedzę mamy na temat ostatniego witraża, czyli stan włościański, mieszczański składają hołd najwyższej opatrzności, o czym będę teraz mówił, jest najlepiej dokumentowany. Oczywiście tekst przekażę redaktorowi Stanisławowi, Stanisławowi Ociepce, jeżeli uzna, że jest godny, to może wydrukuje. Natomiast mam tutaj ten tekst, żeby niczego nie uronić, no bo to jest dokumentacja, więc będę korzystał oczywiście luźno z tego tekstu. Trwają przygotowania do obchodów dwusetnej rocznicy Konstytucji trzeciego maja. Jest rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty. Tuż przed nabożeństwem owego roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ma miejsce rozmowa z księdzem dziekanem Józefem Porębą, proboszczem limanowskim i zarazem przewodniczącym Społecznego Komitetu Obchodów dwustulecia Konstytucji trzeciego maja w Limanowej. Księże dziekanie, zwracam się do księdza Józefa Poręby, jest jeszcze jedno wolne okno w kościele, okno bez witraża. Czy zamierza ksiądz dziekan podjąć jakieś kroki w tym zakresie, by to okno nie świeciło wymowną, znaczącą pustką? Ksiądz Poręba, który uczył mnie religii, znaczy był moim profesorem, patrzy na mnie bystrym, przeszywającym, <laughs> wymownym wzrokiem, jakby chciał powiedzieć: No tak, mam zamiar. I nasza rozmowa na tym się na razie kończy. Pod koniec nabożeństwa, w trakcie ogłoszeń, ksiądz proboszcz informuje parafian, iż w limanowskim kościele jest jeszcze jedno wolne okno w kościele bez witraża. I dodaje, cytuję, dobrze byłoby, gdyby na dwusetną rocznicę Konstytucji wszystkie okna w kościele wypełnione były witrażem. Wiadomo, dodaje proboszcz, że taki witraż kosztuje. Koszt jego wykonania nie jest mały. Nie wspominając o honorarium dla autora projektu, chyba że autor projektu zrezygnuje z honorarium. Sponsorzy, darczyńcy są mile widziani. W ten sposób ksiądz proboszcz zachęcił wiernych, potencjalnych fundatorów do fundacji na rzecz ostatniego witraża w kościele. Po nabożeństwie wracamy do rozmowy. Proboszcz zwraca się do mnie z prośbą, z prośbą, bym może w swoim środowisku w Krakowie porozmawiał z artystami z A S P i zaznajomił ich, że jest możliwość zaprojektowania witraża do kościoła limanowskiego, dodając średniej wielkości. Obiecałem, że postaram się porozmawiać z artystami, którzy byliby zainteresowani tematem, ale, księże proboszczu, musimy ustalić jakieś wstępne warunki. Ustalam na gorąco, na stojąco warunki wstępne. Oto one. Temat witraża. Konstytucja trzeciego maja. Duża swoboda w wyborze motywu. Termin wykonania projektu ustalano na koniec września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Następny punkt. Tylko pierwsza nagroda zostanie uhonorowana, honorarium jest do uzgodnienia. Wykonanie projektu i instalacja witraża przewidziane są na koniec kwietnia, tak, dziewięćdziesiątego pierwszego roku, tak, by witraż był gotowy na uroczystości dwustulecia Konstytucji Majowej w Limanowej. Parafia nie zwraca projektów, chyba że zgłosi się po projekt osobiście sam autor. Proszę Państwa, ten warunek, jak się okaże, był bardzo istotny. Na odchodnym zwracam się do księdza proboszcza z następującym pytaniem. Księże proboszczu, czy nie można by było tym tematem zainteresować również Wincentego Gawrona? Przecież ksiądz dziekan ma adres do artysty. Przecież ja ten adres od księdza dziekana otrzymałem.
Patrzy na mnie proboszcz, nic nie mówi, ale widać, że ta myśl zaczęła kiełkować w głowie proboszcza. Do tak zwanego mini-konkursu zamkniętego zaproszeni zostali artyści związani z A S P w Krakowie, między innymi Jan Szmul oraz Jan Pamuła. Dodam, były rektor Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie, który po wstępnej rozmowie, następnie po głębszym zapoznaniu się z tematem witraża, wycofał się z udziału, uzasadniając swoją decyzję następująco. Cytuję. Pan wie, mówi do mnie, że ja zajmuję się sztuką abstrakcyjną, a tu potrzebny jest witraż z przedstawieniem figuratywnym. Dodał natomiast, postaram się, jeśli to będzie możliwe, nakłonić do udziału Jana Szmula, malarza, notabene mówi tak półgłosem, mojego teścia, malarza figuratywnego. I tak, i tak też uczynił. Artysta Jan Szmul wykonał projekt w skali jeden do jeden i przysłał go w wyznaczonym terminie do Limanowej. Projekt ukazuje Matkę Boską Częstochowską trzymającą Dzieciątko Jezus na ręku. Projekt nawiązywał pośrednio do witraża z kaplicy Szafrańców w Katedrze Wawelskiej, jeżeli chodzi o typ głowy, a wiemy, że witraż ten przedstawia Matkę Boską Ostrobramską, a w kompozycji całości nawiązywał poniekąd do motywu mozaiki Matki Boskiej Częstochowskiej ze szczytu kościoła limanowskiego z nad prezbiterium. Projekt ów przechowywany jest w archiwum parafialnym w Limanowym, w Limanowej. Nawiasem mówiąc, projekt był zbyt ogólny. Wprawdzie łączył się ze świętem Matki Boskiej Królowej Korony Polskiej, ale brakowało mu czegoś więcej, mówiąc krótko, tej szczypty limanowszczyzny, tego swojskiego rysu limanowskiego. Jednym słowem, nie przypadł on do gustu księdzu proboszczowi Porębie. Tym samym mini konkurs spełzł był na panewce. Został nierozstrzygnięty, a inaczej mówiąc, został rozstrzygnięty. Nie ma projektu.
Moment zawieszenia. I teraz moje odniesienie. Czy to zbieg okoliczności, czy zrządzenie opatrzności, czy napisany rzeczywiście list księdza Poręby do Wincentego Gawrona? Pytałem, nie pamiętam. Sprawił, że w Limanowej pojawił się w drugiej połowie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku Wincenty Gawron, wybitny artysta, twórca, jak tu słyszeliśmy, witraży do kościoła limanowskiego. Jest późne popołudnie, ale pogoda ładniejsza niż dzisiaj. Piękna polska złota jesień. Powtarzam, dwudziestego ósmego listopada, a więc data dosyć późna. Za pół roku obchody Konstytucji, a witraży jak nie było, tak nie ma. Otrzymuję krótki telefon z następującej treści. Czy rozmawiam z panem Wrońskim? Odpowiadam tak. Chcę zapytać, kto mówi? Odpowiedź jest, zaraz będzie u pana pan Wincenty Gawron. Proszę zejść do bramy. Chcę jeszcze coś powiedzieć, ale rozmowa telefoniczna, telefoniczna jest przerwana. Schodząc po schodach, a przed bramą widzę dwóch mężczyzn. Wincentego Gawrona. A skąd jestem pewny, że to Wincenty Gawron? Bo znam go z telewizji. To tak jak kiedyś spotkaliśmy y, pana Kaczyńskiego z kolegą i ten kolega się ukłonił panu Kaczyńskiemu, Bogusiowi, który prowadził tę y, audycję o muzyce. I ja tego pytam, tego kolega, skąd go znasz? Z telewizji. <laughs> Więc ja też pana Wincentego Gawrona znałem z telewizji, natomiast byłem w stałym kontakcie listowym. Korespondowaliśmy, kiedy przygotowywałem e, materiał o witrażach, po prostu wymienialiśmy korespondencję. Po wstępnej rozmowie zapraszam gości do domu, do mieszkania. Pan Wincenty oczywiście siada do stołu, rozmawia z moją żoną, rozmawia z dziewczynkami, moimi córkami. Podobają mu się, tylko mówi, no proszę pana, tu, tu jeszcze brakuje kogoś. Państwo się domyślą kogo. Wyciąga z teczki arkusz A cztery, coś kreśli na nim i mówi tak. Proszę pana, ksiądz Poręba poprosił mnie, abym zaprojektował witraż na dwusetną rocznicę Konstytucji. Artysta objaśnia treść witraża, który nam, to znaczy mojej rodzinie, ale również z panem Wincentym przyjechał pan Jastrzębski. To to jest pan Jastrzębski. To jest pan, który prowadził galerię różnych militariów. U niego przebywał pan Wincenty Gawron i który był w tym momencie kierowcą pana, pana Gawrona. Witraż nam się bardzo podoba, ale przy prezentacji przez artystę obydwaj, czyli pan Jastrzębski i ja, mówimy tak. Panie Wincenty, jeżeli możemy powiedzieć, witraż przedstawia, ma przedstawiać moment Konstytucji trzeciego maja. Jest to witraż związany z Opatrznością Bożą. Dobrze byłoby to zaznaczyć na witrażu. Panie Karolu, proszę pokazać. Przywiozłem rekwizyt i Państwu przedstawię. Pan Wincenty Gawron prosi mnie, abym, abym podał mu korektor. Korektor. Państwo widzą na tym rysunku, u góry jest zaznaczony korektorem półkole. I w tym momencie, tam gdzie były Jutrzenka Swobody, on na tym właśnie półkolu chce narysować oko opatrzności. Ale żaden długopis oka opatrzności nie chce przyjąć. Na tym nie ma. Ale tutaj mamy oko opatrzności. Widzą Państwo. To pierwsza różnica między wstępnym projektem a realizacją. Wyjaśniam jeszcze parę szczegółów i projekt jest gotowy. Gdy zapytałem Wincentego Gawrona, dlaczego obrał taką tematykę, odpowiedział wprost. Wprawdzie w kościele limanowskim jest witraż ukazujący księdza Łazarskiego jako duszpasterza obok pasterzy, wręczającego model kościoła, to jest na witrażu Durka Pokłon Trzech Króli. Ale brak jest tam rolnika, czyli włościanina i mieszczanina. A przecież pod, podnosi głos pan Wincenty i mówi, to oni w głównej mierze budowali limanowską świątynię. Po drugie, tu też Głos jego, że tak powiem, zaczyna zwyżkować. Chciałem ukazać Kościół pomnik pokazywany, przekazywany przez dwa stany najwyższej opatrzności. I widzimy właśnie te, ci dwaj przedstawiciele ten kościół próbują usadowić na cokole. Proszę Państwa, ten wstępny szkic z, dedy-, z dedykacją, pan Karol jeszcze może raz pokazać, z dedykacją Wincenty Gawron przekazuje gospodarzowi, mnie. A ja czytam dedykację, a to może przeczytać pan, pan Karol. Ma dobry wzrok, a jeszcze ma okulary, więc przeczyta po prawej stronie, słabo widoczny.
Słabo widoczne, więc tu gdzieś do światła takiego.
No to ja może przeczytam, a pan będzie śledził, czy tak jest. Panu Wrońskiemu, miłośnikowi kościoła w Limanowej, ofiaruję w dowód uznania Wincenty Gawron, Kraków, dwudziestego ósmego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku.
Tak, tak. Tak.
Widzimy nadruk, czyli jest tam Muzeum, Muzeum Wojska Polskiego u góry po lewej stronie i ten prezent zostaje w Krakowie. Proszę wyobrazić sobie, jaka pamięć u pana Wincentego Gawrona. Zabrał tylko to, co miał w głowie. To zostawił w Krakowie. Wykonał projekt realizacyjny, a to jest projekt wstępny. To jest u mnie, a projekt realizacyjny jest w archiwum limanowskim. Opis witraża. Witraż Stany składają hołd Najwyższej Opatrzności przedstawia ten wykonany. Dwóch odświętnie ubranych mężczyzn trzymających model kościoła limanowskiego, nad którym czuwa oko Opatrzności Bożej. Poniżej na cokole widnieje godło Polski, biały orzeł w koronie oraz herb miasta Limanowej, tu zasłonięty głową figury. Na otoku u góry biegnie uroczysty napis hymnu. Witaj, majowa Jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie, a u dołu kościół w Limanowej pomnik stulecia Konstytucji trzeciego maja. Inskrypcja u dołu informuje o fundatorze i projektodawcy i wykonawcy. Witraż ufundowali później oczywiście Cecylia i Tadeusz Wojs z okazji już znanej dwusetnej rocznicy Konstytucji, a wykonała pracownia Anny i Ireneusza Zarzyckich, firma krakowska.
Witraż uważany jest za pendant do witraża adoracji Dzieciątka Pokłon Trzech Króli. Tam występują królowie, kapłan, a więc duszpasterz, wręczający Matce Bożej model świątyni limanowskiej, za którym klęczy orszak pasterzy, tutaj zaś mieszczanin limanowski oraz włościanin, chłop w stroju regionalnym, a więc reprezentanci miejscowego środowiska, którzy składają dar świątyni Opatrzności Bożej. W tym pomnikowym charakterze witraża wyrażone zostało dziękczynienie Opatrzności Bożej za wielkie dzieło budowy kościoła pomnika, w budowie którego ogromny udział mieli miejscowi mieszczanie limanowscy i chłopi. Witraż utrzymany jest zatem w duchu solidaryzmu społecznego, modnym zwłaszcza w dziewiętnastym dwudziestym wieku, głoszącym tezę o wspólnotowości interesów społeczeństwa niezależnie od poglądów i różnic stanowych. W ten sposób artysta nawiązał do wcześniej już podjętej, o czym wspominał pan Karol Wojtas, przez siebie próby ukazania wizji Polski zjednoczonej pod jednym sztandarem, pod którym szlachcic, kapłan, mieszczanin oraz chłop realizują wspólne dzieło, w tym przypadku wznoszą Kościół Opatrzności Bożej, witraż, projekt, który został przez gestapowców zabrany i bezpowrotnie zaginął. Jeżeli pan Karol może stanąć i pokazać ten projekt, a państwo będą konfrontować z, z realizacją, to zobaczymy, jakie są różnice pomiędzy wstępnym projektem a witrażem zrealizowanym. We wstępnym projekcie zarówno chłop, rolnik, jak i mieszczanin, obaj w paradnych strojach występują.